Cześć, z tej strony Jarek Poleca, witajcie serdecznie na moim kanale. Od ostatniego filmu minęły 2 miesiące, no to już trochę długo. Słuchajcie, dzisiaj będzie paczka od widza. Nie wiem, co jest w środku. Porządnie zapakowane. Przebijam się przez kolejne warstwy streczu. Coraz bliżej, coraz bliżej paczki. Uff, udało się. Jestem. Jasny gwint, powiem wam, rewelacja. Rewelacja! Bardzo fajne filmy na kasetach VHS oraz kilka płyt na CD. Widzę też Cliffa Richarda, z czego się bardzo cieszę. Cliff Richard, mój ulubiony piosenkarz. Dobra, zobaczymy, co tam się dzieje. Po kolei będziemy oglądać. No, fajnie. Meg Ryan. Bardzo fajna aktorka. Będzie fajny film. Super. Raport Pelikana. Też świetny film. Julia Roberts and Denzel Washington. Świetnie. Dynastia sezon pierwszy. Jasny gwint. To był kiedyś hicior w telewizji. Ale mam to teraz na DVD. No rewelacja. Bardzo fajny serial. Dwójeczka, Doktor Dolittle. Eddie Murphy. Świetna komedia. O, fajnie. Czas zabijania. O, to będzie wielki hiciorek u mnie. Godziny napięcia, godziny ryzyka, godziny grozy. Sandra Bullock, Samuel Jackson.
Ale fajnie. Ale fajnie. Uznany za niewinnego. Świetny dreszczowiec z Harrisonem Fordem. Ale fajnie. Rewelacja. Szkoda, że ta technologia odchodzi w zapomnienie, bo nic się nowego nie pojawia na kasetach VHS, to ona po prostu przeminie. Sprzęty się po prostu popsują, kasety zwyczajnie się rozmagnetyzują i epoka kaset VHS się skończy. Droga Carlita, Al Pacino, ale super. Ale super. Ghost. Duch. Patrick Swayze, Demi Moore. No, to był wielki przebój swego czasu. To był wielki przebój swego czasu. Super. I słuchajcie. Parasol, Pierre Richard. Słuchajcie, komedia francuska. Moja słabość. Moja słabość. Tego pana swego czasu oglądałem w kinie. To były lata 80. Rewelacyjny komik. Rewelacyjny francuski komik. Jeden z moich ulubionych. I teraz słuchajcie. Hiciory, hiciory. Aj, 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 aj. Fantomas wraca. Mam świra na punkcie tej komedii. Są trzy części tego. Fantomas, Fantomas wraca i Fantomas kontra Scotland Yard. Chyba tak jest, no. A tutaj mam tylko Fantomas wraca. Ale rewelacja. Ale rewelacja. Hibernatus. Hibernatus też. Louis de Funès. Mistrz komedii francuskiej. Mistrz komedii w ogóle światowej. Rewelacja, rewelacja. Ale się cieszę. Ale się cieszę. Ale się cieszę. Stowarzyszenie Umarłych Poetów. Ja cię kręcę. Mam to na VHS-ie. Wreszcie mam to na VHS-ie. Osoba, która mi to przysłałaś, nie chciałaś się ujawnić. Bardzo tobie dziękuję za te prezenty. Będzie się oglądać wieczorami. Wielka Włóczęga, to tak będzie, nie? Też francuska komedia. No, VHS. Louis Funès.
Ale super, ale super. Bazarówki jakieś są. Co my tutaj mamy? Dzieci z dworca Zoo. Mocny film o narkomanach. Uciekinier, Parszywa dwunastka. Słuchajcie, Uciekinier z Arnoldem Schwarzeneggerem. Teraz wchodzi do kin najnowsza ekranizacja. Bo to zdaje się była książka. No. Podobno jest świetny film. Daje radę. No, chociaż nie ma Schwarzeneggera. O kurczę, Piotr Fronczewski. Mój ulubieniec. Ale będzie się fajnie słuchać. Zaraz włączę i będę słuchał to. Świetnie. Dance, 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 Dance. 99 rok, nowości. To były czasy. Cliff Richard. Ua. Greatest Hits. No naprawdę, to jest strzał w dziesiątkę. Uwielbiam tego piosenkarza. No kurczę, no mam taką słabość do niego. Uważam jego lat, szczególnie lata 80., końcówka lat 70., lata 80. i kilka lat z lat 90. To był normalnie szczyt jego możliwości. Piękna muzyka, bardzo melodyjna. Prywatna kolekcja. Mam na winylu chyba to. No, będę miał to na winylu. Ajajajajaj. Cliff Richard. No, super. A jak się cieszę, a jak się cieszę. No i co? Pusto, pusto, pusto. Rewelacyjny prezent. Dziękuję subskrybencie mojego kanału za tak cudowny prezent. Trzymajcie się w zdrowiu. Czy będą nowe filmy? Nie wiem. Nie mam co pokazywać, no to nie nagrywam. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, niech się kanał rozwija. Cześć.